Witam wszystkich bardzo serdecznie u moich gołębi pocztowych. To już, słuchajcie, jest kolejny odcinek ym, tej moich gołębi. Już, słuchajcie, są wakacje. Tyle czasu minęło. Wymieniłem, słuchajcie, zrobiłem wy wymianę tych, tych moich gołębi, znaczy tego gołębia, co do mnie przyleciał. I dostałem dwa naprawdę ładne i drogie gołębie. Bo koszt takiego jednego gołębia to jest tysiąc złotych. Dostałem dwa. Dostałem parę, samca i samica, jeden z dwa tysiące piętnastego roku, dwa, drugi z dwa tysiące szesnastego roku. Także zaraz wam te, tego gołębia pokażę, ale zanim to jeszcze muszę po ilu, słuchajcie, nalać wodę, bo jest gorąco. Gołębie nie mają wody. Ja tak myślę, że około im wleję dwóch litrów. Może troszkę więcej. Tutaj mam w butelkach przygotowaną wodę, bo jakoś nie będę tej nosił tej wody. Wodę, nawet jak jest zima, to słuchajcie, daje się zimną wodę. Także nawet jak jest zima, to dawajcie zimną wodę, nie, dawaj, nie lejcie ciepłej wody. I ogólnie przyleciał do mnie taki ładny siwy gołąb. Ym, no taki nawet, nawet jest podobny do tej mojej samicy siwej z czarnym tipesem, ale różnił się, słuchajcie, jednym. Różnił się właśnie tym, że pod skrzydłem miał pomalowane na różowo. A to dlatego, że najpierw myślałem, że to dlatego, żeby właśnie jastrzębia to ten kolor odganiał, ale później się właśnie dowiedziałem, że tutaj taki pan myli, myli gołębie z sołtysa gołębiami. I właśnie pomalował tutaj na różowo i ten pan mieszka niedaleko, nie wiem, z parę metrów, nie no, z kilometr mieszka. Także myślę, że dzisiaj jeszcze mu tego gołębia odwiozę.
Bo słuchajcie, no nie mam daleko, a gołąb ma czarny tipes, jest w ogóle podobny do tej mojej samicy. Tylko, tylko ma jeszcze podany właśnie tam. E, podany ma model tipesu. Tutaj, słuchajcie, mam te gołębie. Ja tak jakoś właśnie tutaj tak musiałem zrobić, bo tutaj dzisiaj będę robił półki. I tak już na sto procent to jest samczyk siwy, siedzi na dwóch jajkach. I tutaj, gdzie były te, te jajka, tutaj, to sobie, słuchajcie, je wyniosłem do kurnika. Znaczy tam, gdzie są kingi. Po prostu. Teraz samica mi siedzi na tych, na tych jajkach. I tutaj, słuchajcie, mam tego, tego, ten gołąb do mnie przyleci-, przyleciał. A zaraz wam go tutaj złapię. Tego siwego. Tutaj, słuchajcie, ma takie różowe, pomalowane, jak już mówiłem. Tak samo ma na drugim skrzydle. Tutaj ma obrączkę. I tutaj jeszcze ma tipes. Dobra. Tyle sobie tam. A ja zaraz wam jeszcze pokażę oczywiście te gołębie, co dostałem. Dobra, to jeszcze gołębie wygonię z woliery. Bo chyba mi się wydaje, że one będą właśnie tutaj młode miały w wolierze. Tutaj mamy jednego gołębia. To już drugi. I mamy też drugiego gołębia. Ło! Dobra, słuchajcie, tutaj są te dwa gołębie. Ten jest z dwa tysiące piętnastego roku, ten jest z dwa tysiące szesnastego roku. No fajnie tutaj mają. Fajne miejsce sobie tutaj znalazły, sobie siedzą. Bardzo ładne gołębie. Jak już mówiłem, ten gołąb kosztuje tysiąc złotych i ten też kosztuje tysiąc złotych. Także no, jest dość duży koszt, ale też dobre gołębie. To są też od znanego hodowcy, nie będę wam tutaj mówił. O takiego. Dobra, tutaj dam im jedzenia i picia. Dopóki jeszcze tej woliery nie zrobiłem. Woliery, jak już mówiłem, będę robił tutaj. Ja muszę jeszcze posprzątać. Mm, po prostu wpuszczę tam te gołębie. Dobra, macie wodę. Tutaj mają wodę i jeszcze przyniosę im jedzenie. Tam zaraz. Czekajcie chwilę.
Ja w gołębniku nie będę tym gołębiom dawał, gołębiom dawał jedzenia, bo znając życie, jak je wypuszczę, to pewnie sobie polecą i na dworze będą dziubały. Na dworze im dam, słuchajcie, tej kukurydzę, bo one bardzo kukury-, kukurydzę lubią. W wolierze powinien mieć, powinien mieć tutaj pięć gołębi. Są tutaj trzy. Trzy. Czekajcie, pomyślę chwilę. Czy jakiegoś mi nie brakuje tej gołębia? No, a to na pierwszy rzut oka wszystkie są. Te, co były w tej wolierze, także. Tutaj też przyleciał kolejny obcy gołąb. Taki dość ładny. Chyba z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mm. No. To by, słuchajcie, było na tyle. Te gołębie sobie muszę zamknąć, bo one są mega ładne, mi się bardzo, bardzo podobają. Jak już mówiłem, ja się wymieniłem po prostu. Także. Patrzcie, pierwsze co zrobiły, to przyszły do picia. No fajnie. Niech tutaj sobie na, na, pochodzą na chwilę. Później je zamknę. Niech się przyzwyczają do gołębnika. I pan właśnie mówił, że dał mi te gołębie, bo już ma od nich pełno młodych, a jeszcze, a jeszcze jedną parę powinien mieć od tych gołębi, także w tym roku. W tym roku jeszcze powinien mieć jedną parę młodych od nich, także tutaj powinno być ok. Tutaj zrobię im wolierę. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, ale jakoś mi się powinno udać. Najpierw tutaj muszę posprzątać, żeby one czysto coś miały. Dobra, myślę, że już tutaj sobie, aż tak powiem, obczaił teren. Niech wchodzą. Niech wchodzą tam do tego. Dobra. Idźcie sobie tutaj. Wiem, że tej ogólnej gołębi jest za dużo, ale po prostu już nie mam gdzie ich dawać. Tylko muszę zrobić wspólną wolierę. Dlatego gołębie sobie sparuję z jakimś gołębiem. Mam to już też w kolejnej wolierze, którą, którą muszę zrobić. Tutaj pięć gołębi. Dobra, wszystkie chyba są. Tak na oko.
Dobra. Trzeba to zamknąć. A zamykanie właśnie chciałem zrobić takie typowo z siatki jakieś. Jeszcze się porozglądam, czy ten gołąb ogólnie lata sobie z moimi, ten z białą głową. Ogólnie jedna osoba mi tam właśnie napisała pod odcinkiem, że nie opłaca się mieć właśnie takich gołębi bez obrączki, bo nie wiadomo skąd to jest, że może, może jakąś chorobę przynieść. No w sumie zgadzam się z tym i popieram. Ale ale na przykład jak ktoś nie, jak ktoś nie zdążył na przykład zabrączkować gołębia, no to no w sumie ta osoba ma rację, ale tak w ogóle jeszcze ym, jutro jest y, czwartek i jutro będę tutaj y, wypełniał karty własności, także jutro bądźcie tutaj na moim kanale, bo jutro jeszcze wcześniej rano, tak myślę, że będę karty własności wypełniał, bo no po prostu już, już pora, gołębie są już duże. Jeszcze dostanę, słuchajcie, sześć młodych, znaczy wymienię się. Zabrączkowane młode dostanę. To tam yy, sześć kingów, sześć, sześć, chyba sześć, dobra. Za sześć tam młodych mniejsza, za sześć młodych, ozdobnych. Yy. No i to było na tyle. To by było na tyle dzisiaj w odcinku. Tutaj będę robił wolierę. Jeszcze coś bym musiał wykombinować tutaj, bo tu jest taki niezużyty teren. Tu też by jakaś woliera się przydała. No dobra. Także to na dzisiaj by było wszystko, także ja się z wami żegnam, także cześć.